Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym porozmawiamy sobie o perfumach, które przysporzyły mi komplementy zapachowe, co nie zdarza się zbyt często, także no tutaj Wam pokażę oczywiście tych dumnych przedstawicieli, także jeżeli jesteście zainteresowani, bardzo proszę zostańcie ze mną. Mam na imię Justyna, to jest mój perfumowy świat. Jeżeli Wam się tutaj podoba, serdecznie zachęcam, aby ze mną zostać na dłużej. Oczywiście też zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie zamieszczam zdjęcia perfum, o których jeszcze tutaj nie mówiłam. Oczywiście też perfum z mojej kolekcji, które już też zostały omówione jak najbardziej i zapraszam Was oczywiście do perfumerii mojej i mojego męża, Potocka Perfumery. Jeżeli jeszcze ktoś nie wie, taką perfumerię z mężem założyliśmy, mamy tam coraz więcej zapachów, spokojnie, prężnie rozwijamy się, także jeżeli jesteście tym wszystkim zainteresowani, zajrzyjcie do opisu, w opisie wszystkie kody zniżkowe, jeżeli jesteście zainteresowani zakupami u nas czy u innych marek, z którymi mam współpracę, wszystko zawsze w opisie jest, także zacznijmy. No powiem Wam, że ja zazwyczaj za dużo komplementów zapachowych nie otrzymuję, natomiast no jakoś tak ostatnio troszeczkę się to zmieniło. Faktycznie muszę powiedzieć, że troszeczkę się ostatnio to zmieniło. Nie wiem, <laughs> od czego to zależy. Być może używam innych zapachów już, bardziej takich, no nie wiem, może przystępnych dla nosa. Nie mam pojęcia, od czego to zależy, szczerze mówiąc. Pewnie zależy od osoby, na którą traficie, która doceni Wasz zapach. No natomiast kilka takich zapachów, które wywołały taką reakcję wow, mam tutaj i zaraz Wam o nich opowiem. Więc zacznijmy od pierwszego może zapachu i ten zapach, no wszyscy mówią, że jest intensywnie komplementowany, kiedy go ktoś nosi. Ja Wam powiem, że ja tego zapachu nigdy na kimś nie czułam, więc trudno mi powiedzieć, jak ktoś pachnie nosząc ten zapach. Natomiast ja kilka komplementów w ciągu jednego dnia za niego otrzymałam, nosząc go. No i oczywiście jest to Amouage Guidance. Jest to zapach tak naprawdę już legenda, jest to zapach ikona. Ja wiem, że powstał ekstrakt w ogóle, Guidance 46 chyba. Natomiast nie wiem, jeżeli dostanę oczywiście w swoje ręce, bardzo chętnie przetestuję, zrobię tutaj jakieś porównanie jak najbardziej. Natomiast ja na razie nie znam ekstraktu, na razie mówię o wersji tej takiej podstawowej, pierwszej, bardzo ikonicznej. W sumie się zastanawiam, po co robili ekstrakt. To jest dla mnie po prostu taka bomba, że ekstraktu totalnie nie trzeba. No ale ja wiem, troszkę w składnikach, w parametrach pozmieniali zapewne, podobno ekstrakt jest bardziej słodszy, bardziej taki przystępny, mniej pieprzny, być może będzie po prostu lepszą wersją dla osób, które nie polubiły się z oryginalnym Guidance'em, natomiast ekstrakt jest chyba 2 razy droższy, więc nie wiem, nie wiem. Natomiast jeżeli chodzi o Amouage Guidance, no powiem Wam, że jak No, uwielbiam ten zapach, po prostu uwielbiam. Jest to zaraz kolejny po Coco Mademoiselle dla mnie zapach, który jest taki na życie, na każdą okazję też bardzo, bardzo niezawodny. No tutaj Guidance'a nie będę Wam opisywała, jeżeli testowaliście, to wiecie. Jest to zapach, któremu też należy dać więcej podejść niż tylko jedno. Ja pierwszy raz testując Guidance uważałam ten zapach za przyjemny, natomiast nie jakiś tam nie wiadomo jaki przełomowy, natomiast jest to zapach, który jeżeli Wam się spodoba, to po prostu nie wygnacie go ze swojej głowy, <laughs> będziecie musieli kupić butelkę, niestety, nie wiem skąd wziąć fundusze, natomiast no po prostu z podziemi wygrzebiecie, żeby tylko butelkę zdobyć, taka była moja historia, także no to jest totalne szaleństwo. I pewnego dnia, jak właśnie poszłam do biura, miałam ten zapach na sobie, to no z dwie osoby w biurze powiedziały mi, że pachnie naprawdę cudownie, że w ogóle pół biura pachnie tym zapachem, ale bardzo, bardzo przyjemnie. Jedna koleżanka, ta sama, dwa razy w ciągu dnia po prostu komplementowała, mówi, że no nie wierzy, jak to pięknie pachnie, że uwielbia takie zapachy. I później też w tym samym dniu poszłam do fryzjera i też się zapytał, co mam na sobie, bo pachnie to fantastycznie. On nawet powiedział, że dla niego tutaj kadzidło właśnie jest wyczuwalne, taki dymek. Ja Wam powiem, że ja w tym Guidance nie czuję za bardzo dymku. Dla mnie to jest taki zapach owocowy, kremowy, trochę drzewny i pieprzny zarazem. Tutaj mamy orzech laskowy, mamy róże, mamy drzewo sandałowe, mamy osmantus chyba też, który też takiej owocowości gdzieś nadaje, bo osmantus pachnie tak troszeczkę brzoskwiniowo. No to jest zapach, który jest bardzo trudno opisać, bardzo trudno sklasyfikować i jest to po prostu bestia. Naprawdę, tak naprawdę jeden psik Wam totalnie wystarczy i cały dzień naprawdę z ręką na sercu pachniecie. Dla mnie to jest taka stara, dobra szkoła perfumiarska, takie mocne perfumy, jakie mieliśmy w latach 90., nierozwodnione, niezreformułowane, jest tutaj prawdziwa, prawdziwa substancja, nic nie jest oszukane, cena jest ogromnie wysoka, natomiast uważam, że no są to perfumy, których dużo nie użyjecie, więc będą starczyć Wam naprawdę na bardzo, bardzo dużo, zwłaszcza jeżeli macie taką dużą kolekcję jak ja. Słyszałam też, że Guidance już był zreformułowany, nie mam pojęcia, nie wiem, ja Wam powiem, że kupiłam swoją butelkę pod koniec ubiegłego roku. Tak, pod koniec ubiegłego roku. Nie wiem, jaka to jest edycja, nie mam pojęcia. Natomiast no jak dla mnie jest to niesamowity, niesamowity mocarz. Co do nowej wersji nie będę się wypowiadała, bo nie wiem, <laughs> także nawet nie pytajcie. I kolejnym zapachem, no ten zapach po prostu jak ja go psiknę gdzieś, to reakcje są szalone. No i jest to nasz hit. Jest to nasz hit, ten zapach mamy u siebie w sklepie. Tonkazur, Pearlescent Parfums. Też w końcu mogę właśnie nagrać to wideo, no bo chciałam tutaj powiedzieć Wam o zapachach, które są gdzieś tam dostępne łatwo dla Was do kupienia, a jak wiemy, Pearlescent Parfums ciągle pojawia się i znika, natomiast na razie jest u nas Tonkazur w asortymencie, więc mówię, póki jest.
Uwielbiacie ten zapach, ja Wam go poleciłam, zwariowaliście na jego punkcie, ja tak samo zwariowałam. Ten zapach jest po prostu szalony. Ten zapach jest idealnym, idealnym gourmandem na cały rok, idealnym gourmandem na letnie wyjścia. Ja w tym roku miałam właśnie takie summer party z pracy wieczorem i właśnie sobie ten zapach ubrałam, czułam się w nim świetnie. On jest idealny właśnie na takie beztroskie wyjścia gdzieś na miasto latem, czy to nawet na co dzień. Po prostu fantastyczny i powiem Wam, że no jak tylko się też psiknęłam na imprezę, no to moja mama od razu, bo u mamy akurat byłam, powiedziała od razu, że no pachnie to po prostu fantastycznie, pachnie niesamowicie drogo, tak luksusowo, owocowo, ekskluzywnie. Tutaj mamy też szampan, więc ten zapach fajnie skrzy, fajnie musuje, mamy wodę różaną, mamy neroli, mamy drzewo sandałowe. Jest to po prostu koktajl idealny jak dla mnie i też w pracy komplement mi się zdarzył bardzo intensywny za ten zapach. To już też wspominałam, no ale jeżeli tutaj rozmawiamy o komplementach, no to wszystko to powtórzę. Byłam w toalecie właśnie, no i przed wyjściem z pracy sobie reaplikowałam, bo gdzieś tam jeszcze po pracy szłam, no i właśnie sobie tą Tonkazur reaplikowałam i pani, która sprząta właśnie u nas w biurze, wybiegła za mną z toalety i się pytała, czym tak przepięknie pachnie, bo mówi, że no po prostu zapach jest oszałamiająco piękny, przepięknym ogonem się ciągnie, niesamowicie właśnie bogato pachnie. Jeżeli szukacie idealnego, uniseksowego gourmandu, no po prostu musicie spróbować Tonkazur. Tutaj mamy jagody, też taki kompot jagodowy, bardzo taki soczysty, przepyszny. Mamy czarną porzeczkę. No to wszystko jest tak dobre. Mam ochotę po prostu spsikać się tymi perfumami teraz od stóp do głów, ale już noszę coś innego, więc nie będę się wygłupiała. Jutro mam taki dzień bardziej na mieście, więc chyba sobie po prostu zapodam, bo czuję się fantastycznie w tym zapachu. On dla mnie jest na każdą okazję, na każdą okoliczność. Rewelacja, a zwłaszcza latem. Uwielbiam, uwielbiam Tonkazur. Także Pearlescent Parfums. I kolejnym zapachem też z Pearlescent Parfums jest Sunscape. I tutaj ten zapach też bardzo mocno eksploatowałam, zwłaszcza w okolicy Wielkanocy w tym roku. Ach, to jest ten przepiękny melon połączony z kadzidłem, takim delikatnym. Tutaj się nie bójcie, że to jest, pachnie kościołem, nic z tych rzeczy. To jest taki powietrzny, przepiękny, słodki, miodowy melon, honeydew właśnie. No i ten zapach zauroczył z kolei sąsiadkę mojego męża tam z jego rodzinnych stron też właśnie przyszła i ja akurat tym zapachem pachniałam. Ona mówi, że no po prostu coś fantastycznego, nie może przestać wąchać i też ona sobie odleweczkę kupiła, bo no mówi, że naprawdę zapach, który bardzo pozostaje w pamięci, jest takim czymś innym, nietypowym, nietuzinkowym. Jeżeli szukacie czegoś właśnie takiego nietypowego, takiego też idealnego na lato, niezobowiązującego, ale no właśnie takiego no zupełnie innego. Takiego niby, to jest melonowy zapach, ale on jest tak oryginalny sam w sobie. No ja bardzo, bardzo polecam. Sunscape uwielbiam, jest to taki bardzo też radosny zapach, taki na co dzień, ale też możecie sobie na jakieś tam imprezy letnie ubrać też jak najbardziej. I kolejnym zapachem będzie <laughs> kolejny hit, Dla mnie teraz na ten zapach jest troszeczkę za gorąco, ale no nie zmienia to faktu, że Bianco Latte od Giardini Toscana to jest prawda, to co mówią w social mediach, to co mówią na YouTubie, mówią na TikToku. Ten zapach jest wiralowy totalnie, ciągle i wciąż. On jest tak słodziutki, tak przepyszny. Wanilia, kumaryna, to jest zapach takich waniliowych ciasteczek albo lodów waniliowych z takim przepysznym, prawdziwym ekstraktem wanilii. I ja Wam powiem, że ten zapach, no właśnie nosiłam na Essence w Mediolanie i też właśnie dziewczyny Ola Niszology czy Aneta Sniffing Bunny mówiły, właśnie pozdrawiam Was serdecznie, jeżeli oglądacie, mówiły, że pachnie po prostu na mnie fantastycznie, ciągnie się bardzo takim intensywnym ogonem, bo właśnie wtedy Ola poznała mnie w Mediolanie po tym zapachu, kiedy na targi tam wchodziliśmy, koło Oli przechodziliśmy, ja oczywiście nie zauważyłam, bo było tyle ludzi, ale Ola poznała mnie po zapachu i zawołała. I ja wtedy nosiłam właśnie Bianco Latte. Później też od jednego z członków załogi EPC usłyszałam, że przepięknie pachnę, a to było Bianco Latte, pomieszane wtedy z Blue Indaco, bo na drugi dzień sobie pomieszałam ten zapach z Blue Indaco, także no powiem Wam, że Bianco Latte naprawdę robi wrażenie. No Wy też lubicie bardzo ten zapach, u nas oczywiście go dostaniecie, także nic tylko brać, jeżeli lubicie takie słodkie, waniliowe gurmandy. Kolejnym zapachem, za który znów w pracy też otrzymałam komplement, jest to BDK Gris Charnel. I właśnie też dziewczyna tak nieśmiało w kuchni się zapytała, czym pachnę. No, Gris Charnel to jest taki zapach dla mnie bardzo wyrafinowany, elegancki, też na każdą okazję. Dla niektórych troszeczkę za męsko pachnie. No ma tam troszeczkę takich aspektów troszeczkę męskich, ale nie przesadzajmy też. Dla mnie to jest bardzo fajny uniseks. No i faktycznie, tak jak zawsze Wam mówię, ten kolor tego płynu faktycznie odzwierciedla ducha zapachu, jak dla mnie. Figa, herbata, ja bardzo lubię herbatę w perfumach. Fasola tonka, która tutaj nam fajnie wysładza, ale też nie za bardzo. No dla mnie bardzo, bardzo przyjemna kompozycja. Taka bardzo, no tak jak mówię, ponadczasowa, taka troszeczkę inna, nietypowa, nietuzinkowa. Tak jak też mówiłam, no możecie obecnie znaleźć sobie arabskie klony, jeżeli chodzi o Gris Charnel. Jest tam Liam Grey chyba od Lattafy. Fair enough, jeżeli chcecie kupić jak najbardziej, nie jest to niestety najtańsza sprawa, jeżeli chodzi o te BDK Gris Charnel, ogólnie o markę BDK. Natomiast no, mnie flakonik totalnie urzeka, jest przepiękny, bardzo taki fotogeniczny, insta-friendly, także Gris Charnel. Kolejnym zapachem, no też zapach, za który w pracy też otrzymałam komplement, chyba najbardziej możemy w pracy otrzymać te komplementy, no bo po prostu spotykamy się z większą ilością ludzi, koleżanki, koledzy mogą jakoś tam zareagować, ale natomiast no oczywiście nie na wszystkie swoje zapachy takie reakcje otrzymałam, więc no tutaj mówię o tych, które jakieś tam emocje wzbudziły i mówię tutaj o Ulala od Theo Cabanel. Też właśnie jednej z koleżanek spodobał się bardzo ten zapach. No ten zapach, tak jak zawsze mówię, on dla mnie pachnie jak bardzo luksusowy paryski butik z bardzo klasyczną, ale też jednocześnie taką nowoczesną, awangardową modą, taka klasyczna francuska elegancja z takim nowoczesnym twistem, tak mi się to kojarzy. Tutaj mamy tytoń, natomiast nie myślcie o tytoniu z Tobacco Vanille od Toma Forda, bo ten tytoń dla mnie jest troszeczkę za dużo, jest no, za bardzo taki obezwładniający. Tutaj jest to tylko taka maleńka smużka, korzeń irysa tutaj mamy, tonkę jak najbardziej. Jest też szafran, który uwielbiam, który nadaje takiej skórzastości. Ten zapach jest słodki, uwodzicielski, mruczący, właśnie taki lekko zamszowy. Ta słodycz tej tonki, no tutaj jest totalnie fantastyczny. Ulala jest zapachem dla mnie niesamowicie, niesamowicie uwodzicielskim, przepięknym, intrygującym. Bardzo, bardzo polecam. Ulala dostaniecie w czeskiej perfumerii Rafinat. Mam nadzieję, że wrócił do asortymentu, bo no, ja swój egzemplarz tam kupiłam. Ja z Rafinat mam 10% zniżki, jeżeli chcielibyście kupić. Natomiast no, ten zapach oczywiście kupiłam z własnych pieniędzy, ale polecam, bo oni mają naprawdę świetną wysyłkę. Ja u nich kupowałam i jestem niesamowicie zadowolona, dlatego też fajnie, że mogę Wam zaproponować kod zniżkowy. Także Ulala. No ja ogólnie bardzo lubię markę Theo Cabanel, jest ona no taka z takim francuskim, fajnym, fajnym sznytem. Także to jest to i kolejnym zapachem będzie Tanioszka. Natomiast też koleżanka mnie skomplementowała na temat tego zapachu i będzie to odpowiednik, natomiast odpowiednik zapachu, którego już nie ma na rynku, ale ten odpowiednik nadal jest dostępny i mówię tutaj o marce Jodeima i jest to Nicolas White. I jest to odpowiednik tej białej kostki Narciso Rodriguez, więc jeżeli ktoś rozpacza, że tej kostki nie ma już na rynku, no to Nicolas White, myślę, zaspokoi Wasze żale. Jest to zapach, wiecie co, który też mi osobiście kojarzy się z kolejnym wycofanym zapachem i jest to klasyczna Bottega Veneta. Nic nie tracicie kupując ten zapach, 15 ml kosztuje gdzieś z 20 zł, a ja mam wersję w ogóle bez zakrętki kupioną na Allegro i chyba za 12 zł kupiłam ten zapach, także naprawdę nie jest to drogi interes. Nie wiem, czy teraz znajdziecie po 12 zł, jak dawno temu kupiłam. Ten zapach w ogóle ściemniał, on ma w sobie wanilię, chyba. On jest taki pudrowy, wiecie co? Pudrowy, elegancki i właśnie koleżanka powiedziała, że on bardzo, bardzo fajnie, tak drogo na mnie pachnie. Jest to zapach, który muszę Wam powiedzieć, na który muszę mieć nastrój. Nie jest to zapach dla mnie na każdy dzień. On ma w sobie coś takiego eleganckiego, takiego lekko wyniosłego, tak dla mnie przynajmniej wybrzmiewa.
Jest czysty, pudrowy, ciepły, ale ma w sobie właśnie coś takiego dojrzałego. Ale no naprawdę bardzo, bardzo fajnym ogonem widocznie się ciągnie, bo został skomplementowany. Pachnie drogo. Ja polecam Jodejmę, jeżeli chodzi o odpowiedniki, bo naprawdę są jakościowe. Dior Addict też na przykład z Jodejmy, jak dla mnie jest super. Mam chyba jeszcze jeden, a mam Hypnotic Poison od Diora lub też Hypnotic Poison. <laughs> Dla mnie wszystko jedno, natomiast wiem, że są ludzie, którzy kruszą kopię o to, jak to powinno być mówione, natomiast mówmy jak chcemy. I tak, co chciałam powiedzieć, te odpowiedniki od Jodejmy naprawdę są spoko, więc ja polecam Nicholas White, bo też spotkał się z komplementem. Kolejnym zapachem jest zapach od Maison Francis Kurkdjian i jest to Oud Satin Mood. Ja mam tutaj takie 10 ml, natomiast jest to zapach tak bardzo skondensowany, tak bardzo trwały, że jego wcale dużo nie trzeba użyć. I na taką pogodę jak dzisiaj, czyli bardzo gorąco, ja nie polecam. Ja kiedyś dostałam w ogóle ten zapach od Kingi, pozdrawiam Cię kochana serdecznie, od mojej Wicki, perfumowej dobrej wróżki. I dostałam ten zapach właśnie gdzieś tam w okolicy lata. Przetestowałam na sobie to, myślałam, że po prostu w ciągu dnia się uduszę. Baza tego zapachu dla mnie jest totalnie za słodka. To jest taka ciężka, orientalna róża z wanilią. No to jest bardzo, bardzo słodki, taki syropowy wręcz, zawiesisty zapach. Także ja na lato nie polecam. Nawet teraz jak wącham, to troszeczkę mi tak przydusza, trochę przydusza. Natomiast ja ten zapach miałam 2 lata temu na Christmas Party i koleżanka też skomplementowała, mówiła, że naprawdę przepięknie pachnie, bardzo tak no właśnie wieczorowo, oryginalnie, nietuzinkowo, także jeżeli jakieś tam imprezy macie w chłodne, zimne dni, zdecydowanie ten zapach polecam. No na imprezy nawet letnie nie wiem, czy bym się odważyła. Ja lubię słodsze zapachy też na takie letnie wieczory, ale tu może być troszeczkę za dużo, przynajmniej dla mnie osobiście. I kolejnym zapachem, o jakim chcę powiedzieć, jest Versace Crystal Noir. No i jest to już klasyczek. Mojej mamie ten zapach ostatnio bardzo, bardzo się spodobał, ale też jest ogólnie to zapach, który zbiera bardzo dużo komplementów od otoczenia. I nawet tutaj zdecydowałam się go przytoczyć, bo ja sama jakoś per se nie dostałam bardzo dużo komplementów za ten zapach. No tam wiadomo, moja mama zwróciła uwagę, to jak najbardziej, też tutaj się to zalicza. Natomiast mam koleżankę z pracy, która ten zapach ma jako swoją sygnaturę i ona za każdym razem mówi, że ten zapach zbiera mnóstwo, mnóstwo komplementów i to nie tylko u niej, ale też słyszałam od wielu osób, że ten zapach jest bardzo, bardzo komplementogenny, więc jeżeli szukacie takiego zapachu, no to Versace Crystal Noir. Ja wiem, że wyszła wersja perfum, wąchałam pobieżnie u Andy'ego, pozdrawiam Cię, jeżeli oglądasz, z takiej próbki. Bardzo podoba mi się ten zapach, natomiast cena jest szalona, zabójcza, więc ja sobie pozostanę na razie przy wersji wody toaletowej, bo ja tutaj wodę toaletową mam. Ten zapach niesamowicie długotrwały jest, mocno się utrzymuje, także Versace Crystal Noir.
I kolejnym zapachem jest kolejny klasyczek, ale to jest zapach mój niezawodny, jeżeli chodzi o każdą okazję, jeżeli chodzi też o komplementy. Jest to Coco Mademoiselle. Ja mam tutaj wersję Eau de Parfum Intense, ale oczywiście zwykła wersja też jak najbardziej. Nikomu nie muszę przedstawiać, jest to zapach dla mnie niesamowicie klasowy, ciągle w nim znajduję radość, ciągle w nim znajduję oryginalność, wiem, że mnóstwo osób nosi, natomiast ja Wam powiem, że jak za każdym razem poczuję na kimś ten zapach, zawsze go poznam i zawsze on wywołuje we mnie bardzo fajne uczucia i zawsze taką osobę postrzegam jako niezwykle elegancką, wyrafinowaną. Ja bardzo, bardzo lubię, sama też swego czasu bardzo dużo komplementów za Coco Mademoiselle otrzymałam, bo teraz nie noszę go za często, ale często kiedy miałam go na sobie, to naprawdę komplementy szły. Kolejnym zapachem, który chcę Wam polecić, jeżeli chodzi o komplementy, no tutaj będzie taki zapach też możecie powiedzieć sztampowy, natomiast dla mnie <laughs> rewelacyjny i za niego też sporo pozytywnych komentarzy otrzymałam. Jest to Carolina Herrera Good Girl. Mój mąż też uwielbia ten zapach. No to jest po prostu dla mnie pyszna słodycz pomieszana z czymś takim, wiecie co nawet? Androgenicznym momentami. Czemu to nie pachnie? Dobra, teraz czuję tutaj z atomizera. Psiknęłam w powietrze, jakoś tak dziwnie nie pachnie w ogóle, ale być może już po prostu jestem przebodźcowana, za dużo zapachów powąchałam. Ten zapach naprawdę jest dla mnie takim zapachem idealnym na wieczór, na imprezę, takim tajemniczym, takim zapachem dla femme fatale. Dla mnie jest nadal niezwykle oryginalny, chociaż wiem, że wiele osób się ze mną nie zgodzi. Dla mnie jest totalnie, totalnie rewelacyjny, bardzo, bardzo przyjemny. No taki, tak jak mówię, o teraz dopiero poczułam, taki zapach imprezowy. Także Carolina Herrera Good Girl. I dwa ostatnie zapachy. Pierwszym będzie Bois Imperial od Essential Parfums. No i to jest zapach, który mój kolega po prostu uwielbia, kiedy ja się nim psiknę, tam pójdziemy do nich odwiedzić. Zawsze, za każdym razem, kiedy mam Bois Imperial, to po prostu się zachwyca, jak bardzo przestrzennie, pięknie, świeżo, nienachalnie pachnie ten zapach, jednocześnie tak mocno. No tutaj jest to kolejna kreacja Contona Biche, czyli no widać, że jego zapachy są widocznie komplementogenne. Natomiast jest to kompozycja z bazylią, z drewnem Akigala, właśnie Akigala Wood, czyli z tą molekułą oczyszczonej paczuli, która nie pachnie piwnicznie. Krystaliczny, powietrzny, ziołowy, słodki, trudny do opisania jak dla mnie. No naprawdę polecam Wam. Wiem, że też wiele osób z mojego polecenia przetestowało ten zapach i wiele kobiet, które się obawiały, że będzie on zbyt męski. Jednak powiedziały, że ten zapach naprawdę jest fajny. Nie bójcie się testować zapachów. To jest w ogóle takie dla mnie śmieszne, ktoś mi mówi, że się boi. No ale jeżeli kupujecie małą próbkę, niczego nie tracicie, a możecie zyskać naprawdę zapach, który będzie z Wami na długie lata, który polubicie. Także no, jeżeli chodzi o zapachy, nie ma się czego bać, one nie gryzą. Nikt tutaj nie mówi od razu, żebyście kupowali całą butelkę, chociaż koszt całej butelki wcale taki aż wysoki nie jest, bo ona kosztuje za 100 ml poniżej 400 zł, to naprawdę jak za niszowe perfumy to nie jest dużo. Ale nie bójcie się naprawdę testować, testujcie, testujcie. To, że ktoś powiedział, że coś pachnie męsko, wcale nie znaczy, że Wy tak to odbierzecie, bo mam wrażenie, że wiele osób sugeruje się za bardzo opinią innych, zamiast po prostu polegać na swojej intuicji, na swojej ochocie, na przetestowanie czegoś. Ja po prostu nie obchodzą mnie, wiecie, wywody innych, jak to pachnie. Ja, jeżeli się zainteresuję zapachem, nie boję się go testować, tylko po prostu testuję najwyżej później. Nie sprawdzi się, no i tyle. I jest tyle innych zapachów, które możemy testować, że żadna strata. Także Bois Imperial od Essential Parfums i ostatni zapach, który będzie dla Was wielkim, wielkim zaskoczeniem, bo <laughs> dla wielu osób to jest totalny śmierdziel, nie do zniesienia. Natomiast zarówno mój mąż, jak i też fryzjer, do którego chodzę, bardzo docenia ten zapach, bardzo mu się spodobał. Mówię tutaj o Tyrannosaurusie Rexie, Zoologist. I ja wiem, że wiele osób mi powie, co to w ogóle ma być, ten zapach jest totalnie nie do zniesienia. No i dla niektórych może tak, ale powiem Wam, że no w taką pogodę jak dzisiaj też, no nie ubierzecie, bo po prostu zadusicie siebie. To jest zapach dla mnie dymu z komina pomieszany z białymi kwiatami. To jest tak niezwykły zapach. Tutaj mamy też intensywne kadzidło, ale nie takie typowo kościelne. To kadzidło nadaje zapachu takiego no, spalonego drewna troszeczkę, ale właśnie mój fryzjer powiedział, że ten zapach pachnie jak takie luksusowe bardzo, kościelne kadzidło. Więc też nie bójcie się, natomiast wiem, że wiele osób uważa osoby noszące T-Rexa za szalone. Tego zapachu za dużo nie możecie też na siebie użyć, to zdecydowanie. Ja naprawdę z ręką na sercu polecam jeden psik i to taki niepełny nawet i to Wam wystarczy. Możecie gdzieś tutaj dać ten psik na rękę i później sobie przenieść ten zapach na szyję bardzo delikatnie. To są perfumy, które trzeba używać z umiarem, bardzo dużym umiarem, bo po prostu jeżeli przesadzicie, zaczną na Was wychodzić takie nieprzyjemne nuty. Tutaj też jest akord krwi, co jest takie no dosyć dziwne, nietypowe. Natomiast jakąś taką metaliczność w tym zapachu czuć, nie skorka. Natomiast faktycznie jeżeli przesadzicie, <laughs> czyli czytajcie, zrobicie, nie wiem, dwa pełne psiki, to może być czuć. Także to naprawdę trzeba bardzo, bardzo delikatnie używać, ale jeżeli jesteście zainteresowani, macie odwagę, naprawdę gwarantuję Wam, że otoczenie nie zareaguje źle na ten zapach. Ja ten zapach normalnie W zimne dni noszę na zewnątrz, nigdy nie słyszałam negatywnych opinii, a wręcz odwrotnie, był komplement, także jestem naprawdę mile zaskoczona. Teraz podobno w ogóle Zoologist ma też zmieniać flakony na jakieś takie cylindryczne. Wyglądają one całkiem fajnie, ale nie wiem, szkoda. Mi się te flakony o wiele bardziej podobają. Pytanie, co w środku, czy będzie reformulacja, czy nie. Ja powiem Wam, że troszeczkę straciłam serce, jeżeli chodzi o Zoologist, bo twórca marki sam daje do zrozumienia, że chyba się wypalił i nie ma pomysłu na te perfumy, więc nie wiem, jeszcze brakuje tego, żeby do L'Oreala sprzedał całą linię, co nie jest wykluczone być może. Także to by było na tyle. Dajcie mi znać, jakie są Wasze najbardziej komplementogenne zapachy w Waszej kolekcji. Będę bardzo zainteresowana. Mam nadzieję, że Wam się dzisiaj podobało, że spędziliście miło czas. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa.